O, Zosia, gdzieś ty tym potokiem tak idziesz, co?
Poleciałam do chałupy, do matuli.
A co stało się, co?
A nic, ale chyba malina będzie się dziać.
Co ty gadasz?
Bo coś ich się pokrocą.
Aha, no i?
I byłam powiedzieć.
Aha, no to dobrze.
Matula w południe przyjdzie.
Tak? Dobrze, dobrze. To idź pilnuj te maliny, idź, idź.
Krówki moje, krówki, ładnie się pasiecie, nie będą was słuchać po calutkim lesie. Nie będą was słuchać. O, jest Zosia, wróciła się.
Eee, malinie chyba przeszło.
Tak? Idę ujrzeć, czy ile.
No, to leć.
Dziopy, Chodoki na razie pilnują bydła.
No.
Zabawa się w pastyrecko.
Dobre, to Zosia będzie śpiewać, bo ładnie śpiewa.
Pastyrecko, moja mała, czemuś łoczka zapłakała? Czy cię mama wyłajała, czy sukionko potargała?
Oj, nie to, to, oj, nie to, to, co mnie boli, niepokoi. Oj, nie to, to, oj, nie to, to, co mnie boli, niepokoi.
A może ci o to chodzi, że twój brat do szkoły chodzi? To ja ci sukionko sprawię i do szkoły cię wyprawię.
Oj, to, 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 oj, to, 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 co do szkoły chodzić właśnie.
Oj, to, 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 oj, to, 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 co do szkoły chodzić właśnie. Pastyrecko, moja mała, czemuś łoczka zapłakała? Czy cię mama wyłajała, czy sukionko potargała?
Oj, nie to, to, oj, nie to, to, co mnie boli, niepokoi. Oj, nie to, to, oj, nie to, to, co mnie boli, niepokoi.
A może ci o to chodzi, że twój brat do szkoły chodzi? To ja ci sukionko sprawię i do szkoły cię wyprawię.
Oj, to, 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 oj, to, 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 co do szkoły chodzić
Co wy robicie?
Ej, Panoki, cóż wy robicie? Dość tego!
Biją się o kusia!
O co? O kusia?
O kusia, który wiosny ich nazbierał na ściernisku.
To już skończyli się w pszenicku?
Skończyli. Skończyli. Tam ją modlę.
A Władek z Jaśką zbierali kusia do koszyka.
I jak zwykle się powadzili. Chodoki, chcecie wiedzieć, który z was silniejszy? Pewnie. Tu jest powrózek. Ciągnijcie.
To teraz zabawiła się Syzyfa! Nie, nie, nie! Zabawiła się w ojca Wirgiliusa.
Dobre, tak to na pociecho ojcom Wirgiliusom będzie płacił.
Dobre, kółeczko, raźno!
Ojciec Wirgilius
uczył dzieci swoje, a miał ich wszystkich sto dwadzieścia troje.
Hejże dzieci, hejże ho, hejże ho, hejże ho, róbcie wszystko to, co jo, to, co jo.
Hejże dzieci, hejże ho, hejże ho, hejże ho, róbcie wszystko to, co jo, to, co jo. La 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 la.
Ojciec Wirgilius
uczył dzieci swoje, a miał ich wszystkich sto dwadzieścia troje.
Hejże dzieci, hejże ho, hejże ho, hejże ho, róbcie wszystko to, co jo, to, co jo.
Hejże dzieci, hejże ho, hejże ho, hejże ho, róbcie wszystko to, co jo, to, co jo.
La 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 la.
Dość już tego! Teraz zabawiła się w sewcyka.
Dobre, to ja będę wyliczać, kto będzie sewcykом. Ustawcie się w kółeczku, raźno. Spadły buty z kołka, zabiły koziołka. Koziołkowi dzwonią, a mnie teraz gonią. Raz, dwa, trzy, a sewcykом będziesz ty. Dobre, kółeczko, raźno.
Moi państwo, gdzie wy ta idziecie?
Mój sewcyku idzie na spacer.
Moi państwo, trzewiki podrzecie.
Mój sewcyku, a ty nam naprawisz.
Moi państwo, a kto mi zapłaci?
Mój sercyku, kogo sobie złapisz?
Moi państwo, gdzie wy ta idziecie?
Mój sercyku idzie na spacer.
Moi państwo, trzewiki podrzecie.
Mój sercyku, a ty nam naprawisz.
Moi państwo, a kto mi zapłaci?
Mój sercyku, kogo sobie złapisz?
Moi państwo, gdzie wy ta idziecie?
Mój sercyku idzie na spacer.
Moi państwo, trzewiki podrzecie.
Mój sercyku, a ty nam naprawisz.
Moi państwo, a kto mi zapłaci?
Mój sercyku, kogo sobie złapisz?
A za nim idą skok, wujek i bracia Władzia. A gdzie wy ich chodoki tak ładnie wystrojoni?
Stanęli, co się grają, pójdź ku nim.
Dobrze. Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków, dzieci, na wieki wieków. Zosiu, a co tam z wasem Malino? Godaj se.
Eee, chyba i przez.
Tak? No to dobrze, dobrze, dobrze.
Cwoku, a wy pewnie idziecie do dwora na dozynek.
No.
Stefek mi godał, że dziś będzie dozynek.
No idzie wam, właśnie my se przegrali. Idzie wam, zaraz będzie grać. No.
Stryku, a poczekacie kapko i zagrocie na chwilko, do wieczora jest daleko, proszę.
Minuta tak. No dobra, dzieci, chwileczkę wam zagram, dobrze?
Dobra, dobra, ja bym se może zaśpiewał, mogę?
Jak no, dzieci, śmiało, idźcie.
Pszenicko ze ty, jodem kłosia zbierał, przebrałem tym Władka, a on się zapierał, zagrojcie.
Nie chwalę się, Jasiek, boś ty jest ladaco, za twoje gadanie tu ci nie zapłacą.
Dość tego, chodoki, ja go zaraz pogodzę. Hej, nie bijcie się, Władek, hej, dla Boga świętego, głowaście zebrali do kusia jednego.
Głowa się zebrali do kusia jednego.
Zagrajcie.
To jŏ idã do bydła.
Dobra, idź, idź.
Muzyczko, zagrojcie nōm kowola, prosimy was.
Kowolu, kowolu, zrōb ze mi sumeczek, żebym zamykała ślubny pierścioneczek. Kowolu, kowolu, zrōb ze mi kucyki, żebym zamykała swe ślubne trzewiki. Kowolu, kowolu, zrōb ze mi kōłdecko, żebym zamykała jedwabno chustecko.
Dzieci, pōdźcie do nŏs, zahulowa se. Muzyczko, zagrojcie nōm pastyrko, prosimy was.
Włosy cęce, boki pasła, świąty rydy, ridi dada, i tak dziwnie nocka zasła, świąty rydy, ridi dada. Włosy ce mnie pogubiła, świąty rydy, ridi dada, i tak dziwnie mama biła, świąty rydy, ridi dada.
Kółeczka!
Muzycko, a teroz z serca, prosimo.
Hejze ino ho, szewsko ciunger mo, szewsko ciunger mo. Roz, dwa, trzy, hej, klepie młotkōm po kopycie, rozdymo sie jak to my, syje bratkōm całe życie, a w robocie byty. Hejze ino ho, szewsko pyto mo, szewsko pyto mo. Roz, dwa, trzy, hej, klepie młotkōm po kopycie, rozdymo sie jak to my, syje bratkōm całe życie, a w robocie byty. Hejze ino ho, szewc raderko mo, szewc raderko mo. Roz, dwa, trzy, hej, klepie młotkōm po kopycie, rozdymo sie jak to my, syje bratkōm całe życie, a w robocie byty.
Mogę was zaśpiewać? Tylko chwileczkę.
Tak, dobra, no to jak chwileczkę, to se zaśpiywajcie, a umicie?
Ja se posōł bydło, widziałem stracidło, siedziało na płocie, w czerwonym kapocie. A jak się żytko stracidło nie spało, siedziało na lipie, marmotki piszczało.
E, dejcie spokój, nie stroście sie tak cały czas.
Muzycko, zagrajcie nam jeszcze Chodzonego, prosimy.
Dobra, ale to na ôstatek.
Albo jedź, albo stój, albo mnie tu przenocuj. Albo jedź, albo stój, albo mnie tu przenocuj. Przenocuj mnie, bystrynie, tam gdzie bystry łominie. Przenocuj mnie, bystrynie, tam gdzie bystry łominie. W piecu oro, w piecu sio, na dole piena praco. W piecu oro, w piecu sio, na dole piena praco. Brewikowe portki miał, bo paniaste dziewce chciał. Brewikowe portki miał, bo paniaste dziewce chciał. Pomalutku, poletku, póki dusza człowieku. Pomalutku, poletku, póki dusza człowieku. Pomalutku, powoli, bo już człowiek nie stoi. Pomalutku, powoli, bo już człowiek nie stoi.
Zośka, Zośka, no gdzież ty jest? Bo Malina zaczęła się cielić. Lec mu na czulą dłoń.
No wodę, przecież było lepiej. Lecą, już lecą.
Dobre, chopy, my tu już idziemy. Dzieci do bydła, już. Władek z Jaśką, gdzie wyście są? Bierzcie kózka i do chałupy.